Dzień dobry, z tej strony Kinga Krent. Zapraszam serdecznie na dwudziesty siódmy odcinek podcastu o prawie żywnościowym realizowanym przez zespół Life Science Kancelarii KONDRAT i Partnerzy. Każdy produkt spożywczy sprzedawany w opakowaniu jednostkowym w jakimkolwiek kraju na terenie Unii Europejskiej musi koniecznie zawierać informację określającą nominalną ilość jego zawartości, czyli wskazanie masy lub objętości produktu. Często zauważamy również obecność znaku E tuż obok tych informacji. Jednak co tak właściwie oznacza ten symbol? Czy jest on obowiązkowy? Jakie są wymogi jego stosowania i w jaki sposób prawidłowo zamieszczać znak E na opakowaniu środka spożywczego? O tym już za chwilę. Znak E umieszczony tuż obok ilości nominalnej na opakowaniu wskazuje na to, że producent przestrzegał odpowiednich przepisów prawa unijnego. Symbol ten może zostać zamieszczony na produktach w opakowaniach jednostkowych, które mają z góry określoną stałą objętość w przypadku produktów płynnych lub masę dla innych produktów. Znakiem E można oznaczyć produkty, których masa lub objętość mieści się między minimalną wartością wynoszącą pięć gramów lub pięć mililitrów oraz wartością maksymalną sięgającą co najwyżej dziesięć kilogramów lub dziesięć litrów. Warto podkreślić, że znak E nie jest obowiązkowy. Jednak umieszczenie go na produkcie ma wiele korzyści. Pozwala bowiem na jego sprzedaż we wszystkich krajach U E bez konieczności sprawdzania, czy spełnione zostały indywidualne wymogi krajowe. Znak E wskazuje, że produkt jest zgodny z przepisami Unii dotyczącymi podawania objętości lub masy oraz metod pomiaru, które musi stosować sprzedawca produktów w opakowaniach jednostkowych. Aby zapewnić, że podana na produkcie ilość jest poprawna, opakowania oznaczone znakiem E muszą spełniać następujące wymogi, a mianowicie: po pierwsze, średnia ilość produktów w opakowaniach pochodzących z tej samej partii musi być równa ilości podanej na opakowaniu lub od niej większa. Po drugie, należy pamiętać, że ilość nominalna odnosi się wyłącznie do produktu. Nie obejmuje to opakowania ani żadnych materiałów stosowanych do ochrony produktu, trzymania go, konserwacji lub jako pomoc podczas jego używania. W zakres ilości nominalnej nie wlicza się zatem ani patyczek służący do trzymania lizaka, ani lód, w którym zakonserwowana jest mrożona ryba. I po trzecie, mniejszą ilość produktu niż wskazana na opakowaniu może zawierać jedynie ograniczona część produktów w opakowaniach jednostkowych z tej samej partii. Określa się to jako dopuszczalny błąd ujemny, o którym szerzej jest mowa w załączniku pierwszym do dyrektywy siedemdziesiąt sześć łamane na dwa tysiące jedenaście.
Warto pamiętać, że obecność znaku E wcale nie oznacza, że ilość produktu została oszacowana. Wręcz przeciwnie. Oznacza to, że masę i objętość zmierzono zgodnie z przepisami unijnymi przy użyciu przyrządów spełniających wymogi prawodawstwa U E. Szczegółowe zasady paczkowania produktów przeznaczonych do wprowadzenia do obrotu w opakowaniach i oznaczania towarów paczkowanych znakiem E określa ustawa o towarach paczkowanych. Zgodnie z przepisami znak E powinien być nadrukowany na opakowaniu obok wskazania masy lub objętości. Wysokość czcionki powinna wynosić co najmniej trzy milimetry, a znak E i oznaczenie ilości powinny być umieszczone na opakowaniu na stałe w widocznym miejscu. Ilość z kolei należy podać jako liczbę, a po niej jednostkę miary lub odpowiednio jej skrót. Warto również wspomnieć, że zamieszczenie na opakowaniach znaków podobnych do znaku E jest surowo zabronione. Każdy podmiot zajmujący się pakowaniem musi upewnić się, że wypełniane przez niego opakowanie jest zgodne z wymogami. W tym właśnie celu należy przede wszystkim stosować urzędowo uznane urządzenia pomiarowe i procedury pakowania produktów, a także prowadzić rejestr prowadzonych kontroli, aby zapewnić prawidłowe wykonywanie pomiaru. Przedsiębiorca zajmujący się przywozem środków spożywczych musi przedstawić dowód, że importowane przez niego produkty w opakowaniach jednostkowych są zgodne z wymogami. Dowodem na to mogą być na przykład zarejestrowane kontrole, o których była mowa wcześniej. To, czy produkty oznaczone znakiem E spełniają ściśle określone wymogi, jest regularnie kontrolowane przez właściwe do tego organy krajowe. W Polsce jest nim Główny Urząd Miar. Pracownicy organu przeprowadzają przedmiotowe kontrole zarówno w zakładach pakowania, jak i w innych miejscach w łańcuchu dystrybucji. Jeśli chcielibyście Państwo dowiedzieć się więcej na temat znakowania środków spożywczych, to zapraszamy do kontaktu z kancelarią KONDRAT i Partnerzy za pośrednictwem adresu mailowego prawo żywnościowe małpa kondrat kropka p l. Z chęcią odpowiemy w jasny i rzetelny sposób na Państwa pytania. Do usłyszenia!